Charlie i cyferki. La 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 la. La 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 la. Hej! Świecące robaczki. O!
Cześć, Charlie. Jesteś cały?
Chyba tak, księżniczko 2.
O, to dobrze.
Co cię śmieszy?
<laughs> To ty. Masz dwa kwiatki na głowie.
Ojej. <laughs>
Dla mnie?
O tak, oczywiście, to dla ciebie.
A, dziękuję. Jeden. Dwa. Już późno. Muszę iść, Charlie. Nie mam czasu. Zaraz zaczyna się cyferkowa zabawa.
Zaczyna się cyferkowa zabawa? Hurra! O nie, mój rowerek jest zepsuty.
Charlie, może pojedziesz ze mną?
Tak, oczywiście, że pojadę.
No to zapraszam. Jak widzisz, mam dwa miejsca w karecie. Jedno dla ciebie i jedno dla mnie.
Hurra! Jejku! Jeden zamek, dwa zamki. Jedno drzewo, dwa drzewa.
Dwa drzewa.
Dwa ptaszki.
Tak.
Fajnie. <laughs> Ojej, brama jest zamknięta. I jak my teraz przejedziemy?
Nie martw się, Charlie. Wystarczy zapukać dwa razy i brama się otworzy. Jeden, dwa.
Wspaniale. 1, 2.
Tak.
Możemy jechać dalej na cyferkową zabawę.
Cudownie. Jejku, 2. Hej, popatrz, robaczki narysowały 2. Pa, pa. Co to jest? Księżniczko 2. Te smoki zablokowały całą drogę.
I to dwa smoki. 1, 2.
1, 2. Ojej, i co my teraz robimy?
Spróbujemy przesunąć smoki. Gotowy?
Tak.
1, 2, teraz!
No, dalej.
Oj, Charlie, nie uda się. Przecież cyferkowa zabawa zaczyna się już za chwilę.
A może poprosimy smoki, żeby się przesunęły? Kochane smoki, czy mogłybyście się przesunąć?
Charlie, jesteś moim bohaterem.
Tak.
1, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 10.
Ja jestem cyfrą 1 i do słońca aż dosięgnę.
Ja jestem cyfrą 2. Hej, jak się masz?
Jestem cyfrą 3. <laughs> Miło mi.
Policzmy razem, tak? 1, 2, 3.
1, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 10.
4 to ja skakać chęć dziś mam. A ja to 5, lubię ruszać się.
Ja jestem cyfrą 6, wszystko wiedzieć chcę. Dziś tańcz i kręć się z cyfrą 6. Nadchodzi cyfra 7, zaśpiewam dla ciebie.
Wygodnie mi ósemką być.
Gdy chcecie wiedzieć, jestem 9.
Jeszcze 10, liczmy tak jeszcze raz. 1, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 10.